Hejka, byłam na wakacjach w Polsce, właśnie wróciłam, ale dużo nie nagrywałam dla Was. W sumie to też nie wiem dlaczego, ale jakoś mało czasu było. To coś, co mogę zrobić, to wklejać Wam parę fotek. I tak, jak widzicie, mam inny kolor włosów. Tylko <laughs> trochę się nie udał. Trochę się nie udał. Trochę bardzo się nie udał. Ojej. Yy, tak, miałam nałożyć toner. Toner. Mm, I tak nałożyłam toner. No, bardzo dobrze go nałożyłam. Wszędzie był ten toner i trzymałam go dłużej nawet niż na opakowaniu. Ale że ja mam tak trudny włos, że mi nawet nie łapie wszystkiego. Gdzie niegdzie mam tylko o tu siwe tutaj. Nie mam pojęcia, dlaczego w ogóle mi nie załapał. Ym, no. Mama mi dała taką szarą farbę, więc postaram się farbą. Nie wiem, jak to będzie. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Bo z jednej strony ja mam tyle fajnie, że ja mam ten włos gruby, tylko że wtedy mam bardzo trudny i, i dosłownie kiedyś miałam tak, że nakładałam farbę i po trzech dniach jej nie było. Poszłam raz do fryzjera, nałożył mi farby i wróciłam, umyłam włosy i w ogóle ich nie było, więc... I ogólnie to zawsze jak przyjeżdżam, to mam bardzo dużo rzeczy ze sobą, bo oczywiście tu mi mama da ziemniaki, tutaj z ogródka coś nakopię. <laughs> No i tak, i tak trzeba zrobić zapasy zawsze w Polsce, bo tutaj wiadomo, nie ma tego. Więc tak to wygląda. Jechałam tylko z tą walizką, a wracając nie mogłam jej zapiąć, nawet nie wiem, oj, nie wiem dlaczego. Ponieważ w tej walizce są te same rzeczy, które brałam do Polski. I nie wiem, wy też tak macie, że pakujecie się ładnie, wracacie i nagle nie możecie się zmieścić? Gdzie ja też tak samo pakowałam się ładnie, wszystko składałam na powrót. Ja nie wiem, co, co, co zaważyło, że nie mogłam tej walizki dopiąć. Jak widzicie, update pryszczowy. Największe rzeczy, bruzdy mi zeszły. I ja mam wrażenie, że zostały takie, bo to nie jest taki pryszcz. Ja mam wrażenie, że to jest takie przebarwienie już, taka plamka po prostu. Tutaj na przykład nie czuję nic, tutaj czuję, że coś jest, tutaj na przykład już nic. Ale tyle dobrze, że zaraz e, mam za dwa tygodnie operację. Mam nadzieję, że wytną to, co mają wyciąć, dadzą mi jakieś dobre leki i hormony mi się uregulują, bo to jest tylko i wyłącznie przez hormony. Więc mam nadzieję, że po tej operacji nie będę czekała długo na finalny efekt.
Oczywiście od mojej mamy dostałam słodko zapakowane jajka, <laughs> żeby zaznaczyć, że tu jest góra, a w razie czego, żeby no, bezpiecznie dojechały. Tak samo mięsko. Więc tak, cieszę się, bo zawsze jak do tej Polski jadę, to mi napychają mi tych rzeczy, a że miałam teraz okazję jechać um, tak jakby sama z kierowcą i mogłam zabrać te rzeczy, no to, no to trzeba skorzystać, tak? Trzeba skorzystać z tego. Nie obyłoby się też bez pomidorków. Oczywiście jeszcze szybko poszłam do Dino i zrobiłam parę zakupów. Tylko nie widzę tu wszystkiego. No ale oczywiście też polskie słodycze muszą być, tak? Polski chleb tak samo. Przyprawy jak zawsze. Teraz widzę kolejny chleb, jeszcze zgrzewka wody. I jeszcze znalazło się coś. Oczywiście pasztetu nie może zabraknąć. <laughs> Nie może, po prostu nie może. Słuchajcie, ja mam wrażenie, <laughs> że w większości moich filmów akurat, akurat je robię, jak, nie wiem, idę na zakupy, czy pokazuję jakieś rzeczy. No ale w sumie czemu nie? Jak jest, to jest. Jezus, wiecie jak to super pachnie? To pachnie po prostu jak maliny, dosłownie jak, no super, no jest malinowe. Ale nie chodzi mi, że czasami jak kupowałam coś malinowego, to było takie sztuczne, a to pachnie przecudownie. Kosztowało chyba dziewięć dziewięćdziesiąt w Hebe. Reszta siatki to jest yy, puchy dla kota po prostu. I to jest super. Kupiłam to za cztery złote, normalnie cztery złote tak, normalnie widzę, że jest za dwadzieścia pięć. Pomyślałam sobie, a wezmę, dlaczego miałam nie wziąć? Jest bazylia, pietruszka i szczypiorek. Kolejne dwie paczki herbaty. Kokusi ulubione przysmaki, uwielbia je po prostu. Kolejne, jej ulubione. I zobaczcie, ja to kupowałam u mnie w mieście i to kosztuje dziesięć. To kupowałam w większym mieście, w galerii i już jest za osiem. Przyprawy nawet się tam znalazły.
Wyhaczyłam w Chińczyku do zupki takie super, no bo ja mam taki no płaski. Ja często z rosołu jak wyciągam, no to się parzę zawsze ten garnek. No to git. W lumpeksie wyhaczyłam zarąbistą bluzę. W końcu mój rozmiar. I jest tak jakby niezużyta. Nie widać w ogóle, jakby było używane. Metka to samo. Wygląda tylko jakby było odczepione, odczepione. Jakby była metka od metki odczepiona. Wiecie, o co chodzi. W Half Price kupiłam sobie też buty, bo oczywiście moje białe buty już są na y, wymarciu. Szczotka do włosów, bo myślałam, że zgubiłam, a znalazłam. No i koniec końców zajebisty dywanik. On jest z Chińczyka, ale zajebisty jest. Taki trzy D dywanik. Zajebisty. Trochę się do Was nie odzywałam. Dość dużo rzeczy miałam do roboty też. Yy, przygotowania. Wczoraj byłam na pobieraniu krwi przed operacją, bo będę miała za trzy dni będę miała operację. I pewnie też będę miała mniej czasu na wszystko. <laughs> Słodziak. No tak. Kto jest słodziakiem? Oczywiście śniadanie najbogatsze nie jest. Um, ale jest okej, za każdym razem się pyta, co chce, ile chce. Nawet spoko masełko dali. Nie wiem co to. Aha, okej. Tym razem mnie nie zapytali, jaką chcę wędlinę, tylko dali mi pierwszą lepszą. I tam jest jeszcze taki pudding bezcukrowy. No i herbata. Um, połowę cukru wysypałam, więc możliwe, że będzie gorzka, ale tak.
Pomogła zmodernizować Koreę i przyczyniła się do jej wzrostu gospodarczego, jednak wraz z wybuchem.
A jeszcze dodam, że po tej operacji, <laughs> jak widzicie, zmniejszyły mi się pryszcze na twarzy. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie yy, zejdzie.